Ma pan, jest dziesiątego kwietnia dzisiaj, rocznica, siódma rocznica katastrofy smoleńskiej. Skąd ta flaga akurat dzisiaj, w ten dzień?
Jesteśmy w Unii, dlatego mogę z taką flagą przychodzić.
No tak, ale dlaczego nie polska flaga akurat w ten dzień, kiedy świętu... Właśnie dlaczego pan przyszedł tutaj akurat na ten protest?
Słucham, przeszkadza mi pan.
Zgodził się pan udzielić odpowiedzi.
Ale już zmieniam zdanie.
Dobra. Dlaczego przyszliście akurat tutaj dzisiaj?
W takim stroju?
Nie, no w takim stroju i w to miejsce.
Jakie święto, jakie święto, taki strój? W to miejsce, bo jesteśmy przeciw temu, co się dzieje.
A co się dzieje?
Dzieje się źle. To jest główny powód. Dzieje się to, co było przed e, murem.
Mamy dziesiątego kwietnia, przychodzicie tutaj przebrani z mas.
Nie przebrani. Ja nie jestem przebrany.
Znaczy no...
Ubrałem się w odpowiedniej sytuacji. Skoro sytuacja jest taka, a nie inna, skoro sytuacja jest śmieszna, jestem błaznem.
Ale co cię, co cię śmieszy w samym Smoleńsku i samych obchodach Smoleńska?
Było ich dwóch, został jeden, przyszedł drugi. Nie śmieszy mnie to, że to jest co miesiąc, a dzisiaj mamy, to jest święto państwowe. Dowiedziałem się tego trzy dni temu, że jest święto państwowe oficjalnie w każdym mieście.
Nie jest.
Jest.
A co według ciebie się stało siedem lat temu w Smoleńsku?
Co się stało? Zwykła tragedia. Spadł samolot, zahaczył o brzozę.
A czy winni zostali rozliczeni jakkolwiek? Ci, którzy organizowali ten lot?
Proszę pana, wie pan co? Wypadków jest dużo. Na drodze codziennie ktoś ginie. Dla mnie zwykły wypadek. To, że to była osoba państwowa wyższa, dobrze. To raz rocznicę zróbmy, a nie co miesiąc.
A czy powinien powstać pomnik Lecha Kaczyńskiego koło pałacu?
Ale nie ma miejsca. Nie ma miejsca. Nie powstawało tam nic od osiemnastego wieku i nie powstanie. Nie ma miejsca. Powstały tablice, które są postawione w taki, a nie sposób, które nie wyglądają. Zasłaniają tylko pomnik Poniatowskiego.
Dobra, dzięki. E, dlaczego pano, państwo uważacie, że godnym pochówkiem jest pochówek, kiedy te ciała nawet były nieumyte, tam były jakieś nie, niedopałki, nie wiadomo, czy to rzeczywiście te, te osoby, które są pochowane, to są te osoby. Czy to jest godny pochówek?
Proszę pana, to co się stało siedem lat temu było olbrzymią tragedią, a stało się w tej chwili karykaturą.
Mhm.
Wszyscy płaczemy po tym, co się stało, a to, co w tej chwili się dzieje przed Pałacem Prezydenckim, to jest kpina wszystko. Kpina z Polaków, z obywateli.
Ale co tam? Ale, ale
To jest...
Po to, żeby, żeby, nie, niech mi pan nie przerywa, bo ja nie dokończyłem.
jeśli ten trup to nie jest ten trup, który tam... Mhm.
Wyciąganie dla politycznych celów.
Gdyby...
Rozumie pan? Że to, że to, że to, że to nie jest, że to nie jest, to, to co się dzieje, to jest szopka, to jest skandal, to jest y, budowanie politycznej y,
Czy mogę panu zadać pytanie?
Przepraszam, bo usłyszałem fragment, mogę się wtrącić na moment?
tego. No, tak.
Ja panu powiem taką rzecz. Moja córka, synowa była szefową psychologów Ministerstwa Zdrowia i była w Moskwie. Tam nie było ciał. Tam nie było dziewięćdziesiąt sześć sekcji. Tam było pół tysiąca sekcji. Jak nie lepiej.
Mhm.
Tam nie było ciał. O czym pan mówi?
Dobrze, ale dzisiaj te osoby nie zawsze leżą w grobach te osoby, które powinny, tak?
To po prostu... Ale jeszcze raz, w tej traumie, w tym wszystkim, co tam się działo, ja widziałem tych ludzi. Ja, by, ja byłem na lotnisku wojskowym, jak przylatywały te trumny. Widziałem traumę tych ludzi. Wie pan, co mówił Bor yy, o Kaczyńskim, o Jarku, jak pluł na niego za swoich kolegów i koleżanki, które tam zginęły?
Dziewczyny z Boru ryczały na tym lotnisku.
Mhm.
Pan nie ma świadomości, co się działo. Można z boku łatwo ocenić i powiedzieć, a bo tam porobili błędy i tak dalej. To była straszna tragedia. I tam nikt nie myślał.
A pan ma świadomość, co tam się...
I, i tam, tam się...
A co według pana tam się stało? Ogólnie siedem lat temu.
Powiem panu, powiem, powiem panu tak. Pół godziny po, yy, po tym wypadku zadzwoniłem do swojego przyjaciela, zresztą świadka na moim ślubie, yy, pilota wojskowego z trzydziestoletnim stażem, który latał z papieżem, yy, woził go śmigłowcem i tak dalej. Wie pan, co mi powiedział? Pół godziny, nie rok po katastrofie, tylko pół godziny po katastrofie, bo on zna to lotnisko. Powiedział mi tak, że lecieli na radio wysokościomierzu awaryjnym, jest jar stumetrowy przed lotniskiem i oni po prostu przywalili bezpośrednio w las. I tylko tyle. Powiedział mi to doświadczony pułkownik lotnictwa polskiego.
Ale co Jarosław Kaczyński ma z tym wspólnego? Bo powiedział pan przed chwilą.
To, że kazał mu lądować.
Jarosław Kaczyński?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście.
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 No ale skąd panowie to wiedzą? No bo...
No, oczywiście, bo to jest...
Wiemy, bo takie są, takie są ustalenia, tylko to nie zostało
A pan myśli, że...
No
A myśli, że tak,
pokazane,
ale kto tak
a
po to, żeby człowieka nie
ustalił? Kto
myśli, a myśli, myśli
niszczyć.
ustalił, że Jarosław Kaczyński kazał komuś lądować?
pan, że...
No bo...
Myśli pan, że, że, że ta ostatnia rozmowa, na, jak, jaki miała przebieg?
No ja nie wiem, no a panowie wiedzą?
No. Wiemy, wiemy.
Domyślamy.
Ja, ja wiem o tym. I, i może pan co, może pan to powiedzieć, że Jarosław Kaczyński jest agentem.
Bez żadnych ekspertyz, bez... Czyim agentem jest Jarosław Kaczyński?
Agentem y, Putina.
Agentem Putina, Jarosław Kaczyński.
Tak, to wszystko, tak, to, to wszystko, to wszystko, co,
Ale czemu pan tak uważa?
Nie, to akurat przesada. On po prostu jest tak mściwy, ja go znam osobiście.
to wszystko, to, tak.
On jest tak mściwy, tak, tak
Chory, chory, chory z nienawiści jest.
chory. I zawsze taki był zresztą.
Do kogo?
Tak,
Zawsze taki.
Do...
do, do tego, co, do wszystkich, którzy myślą inaczej, którzy się z nim nie zgadzają.
No ale...
Ale żeby była jasność, zawsze tak było.
Tak, tak.
Zawsze.
A, a, a pamiętam, była taka sytuacja, jak Tusk opowiadał, jak, jak, jak Jarosław wyciągnął pistolet w windzie.
Dobrze, dziękuję.
Ja tego faktu nie znam, ale pewnie w to wierzę.
Ja słyszałem to, słyszałem to, powiem to Jarosław, to, to, Tusk opowie,
A wiem, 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 znam tę historię.
Jarosław Kaczyński Tuskowi groził pistoletem?
wyciągnął pistolet i powie, tak, dokładnie, w windzie, opowiadał to.
Ale... Ale ja to puszczę na internet. Jest pan pewien, że to, co pan mówi, jest prawdą?
Tak, tak, jestem pewien, jestem pewien, tak. W windzie.
Ja mówię tylko tych rzeczy, które na pewno wiem.
Tak.
Tego nie wiem, ale znając Kaczyńskiego, nie wykluczam.
To dlaczego nie udostępni nam broni? To dlaczego nam nie udostępniają broni dzisiaj PiS?
Słucham, kto? Ko? PiS?
No.
Bo się boją, bo się boją.
Ale, ale mówi o tym cały czas. Cały czas jest mowa o tym.
Bo się boją się. Ja od czasu jak PiS doszedł do władzy, jestem zwolennikiem do ogól...
Dobra.
zwiększenia dostępu do broni.
To chociaż to, dobra. <laughs> To chyba pewnie tylko w tym się zgadzamy. Dobra, dziękuję panom bardzo.
O.
A co pan sądzi na temat od tego, że Rosja cały czas nam nie oddała wraku? Przecież to jest nasz samolot.
No mamy prawicowy y, rząd. Myślę, że już powinniśmy mieć ten wrak. Jakoś nie bardzo y, Waszczykowski jest w stanie go odzyskać.
No poprzedni minister też go nie odzyskał.
Dokładnie. Czyli może nie był taki zły.
Dobra, dziękuję bardzo.
Proszę uprzejmie.
Mam takie pytanie. Dzisiaj jest dziesiątego kwietnia. Co ma symbolizować ta flaga podczas dzisiejszych uroczystości?
Eee,
Proszę pana, to jest flaga unijna, jak pan zauważył, mam nadzieję, i rozpoznał, tak?
Tak, tak, no to udało mi się.
A my tutaj y, manifestujemy również prawa obywatelskie, które w sposób jednoznaczny są związane z Unią Europejską.
Ale dzisiaj, dziesiątego kwietnia, akurat prawa obywatelskie trzeba manifestować?
Też, jakby pan posłuchał osoby, która prowadziła e, wiec, to by pan wiedział.
Mhm. Mhm.
Także protestujemy również, również i pokazujemy, że jesteśmy przeciwko deptaniu naszych praw obywatelskich.
A temat tego oto transparentu. O, żałoba nas łączy, wiec polityczny nas dzieli, tak?
Zgadza się.
Czy te dzisiejsze uroczystości, które mają miejsce tutaj dwieście metrów obok, według pana są wiecem politycznym?
Mm, moim zdaniem są zawłaszczaniem w jakimś wymiarze e, tragedii, która dotyczy nas wszystkich, ale jest inaczej interpretowana.
A jak powinny wyglądać inaczej obchody? No bo to jednak zginął prezydent, zginęły bardzo ważne osoby w państwie.
Zgadza się. Natomiast e, to się stało.
Mhm.
Tak? To się stało i e, chyba się różnimy e, interpretacją faktów, które zaistniały. E, moim zdaniem doszło do katastrofy, która jest efektem zaniechań.
Mhm.
E,
Ale a zupełnie odsuwając, czy to był jakiś zamach, czy to była katastrofa, czy to błąd pilotów, czy, roski, czy rosyjskich...
no nie, to, to jest, to jest, to jest chociażby symbol e, Platforma Podziału.
E... No tak, ale dzisiaj przyjeżdżają ludzie oddać po prostu hołd zmarłym, obojętnie z jakiej, z jakiej, z jakiej racji, jak, jak oni zmarli.
Zgadza się. Zgadza się.
No to czemu to pan, panowie nazywacie wiecem?
Zgadza się.
Dlatego, że nie wiem, czy pan był i słuchał tego, co mówił pan e, prezydent e, Andrzej Duda.
Tak, no bo... Mhm.
Pięć minut było o ofiarach, o faktycznie tragedii, która się wydarzyła. Pozostała część wypowiedzi pana prezydenta była o tym, że e, politycy e, partii opozycyjnej nie dokonali tego, co powinni i tak dalej. Było to stricte polityczne wystąpienie. Tam nie było nic z wystąpienia prezydenta o faktycznej tragedii. To jest bardzo słabe i nie zgadzamy się.
A co?
I ten napis e, jest, przeciw, jest przeciwstawieniem e, przeciwko temu, co robią obecne władze
Mhm.
z tą tragedią i z naszym państwem.
A czy powinien według panów powstać pomnik Lecha Kaczyńskiego koło pałacu?
E, wie pan co, ja nie do końca mam na ten temat zdanie, nie jest to jakieś takie e, dla mnie najważniejsze.
Ja również nie. Tutaj akurat nie, nie powiem ani tak, ani nie w tej kwestii.
Ja też. To nie jest ten, nie będzie mi przeszkadzał, jeżeli stanie i, i nie będzie e, mi przeszkadzało, jeżeli stanie w innym miejscu. E, ludzie mają prawo do tego, żeby w taki sposób, a nie inny czcić pamięć zmarłych i tutaj nie będę e, ingerował w to
Dobra.
Stała się niewątpliwie tragedia.
w jakiś sposób.
Siedem lat temu zginął prezydent i y, kwiat polskiego społeczeństwa z różnych opcji, tak? Natomiast tam, gdybyśmy stanęli z takim transparentem, y, myślę, że mielibyśmy kłopot.